Hej, cześć i czołem! Nie zgadniecie, gdzie jesteśmy.
Sobot, e, niedziela, trzydzieści jeden stopni, a my jesteśmy na stacji benzynowej na myjni. Będziemy testowali membrany. Ja jestem właśnie Modeka Panamericana. Wzięłam też rękawice na gorę e, od Five'a, też je przetestujemy. I co najciekawsze, buciki od T C, T C X-a na gorę, ale krótkie. Jaki sens jest robić krótkie buty na gorę, skoro pewnie wleci woda przez górę? Ale o tym się przekonamy, przekonamy podczas naszego testu. Specjalnie założyłam jasne skarpetki, żeby było widać plamy wody. <laughs>
Jak nam wszystko dobrze pójdzie na naszej pilotce oblatywaczce Małgorzacie, to chwilę potem ja wsiadam na naszego Gladiusa w naszym Dainese Springboku i zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy on i kiedy puści wodę.
Zobaczymy, która membrana lepiej wytrzyma tą próbę. Będziemy je molestowali pewnie z bliskiej odległości, żeby przyspieszyć ten proces przemykania, bo normalnie membrana wytrzymuje około dwóch godzin w deszczu, taka podstawowa, nie mówiąc o gorę, a nie chcemy spędzić tutaj całego dnia, więc pewnie będziemy starali się ten proces przemykania przyspieszyć.
Temperatura będzie dla nas dużym sprzymierzeńcem, bo będziemy szybciej wysychać i nie będziemy marznąć, także oglądajcie.
Pa! E, dobra, więc po dwudziestu złotych e, wydanych na myjnie, tak na spłukiwanie na dosyć mocny strumień, powiem Wam tak, że buty Gore-Tex, może zacznę może od rękawic. Jedną wzięłam jakby pod mankiet e, kurtki, drugą na wierzch. Wiadomo, że jakby tędy woda będzie leciała, dostawała się do środka e, właśnie rękawicy, więc tu mam mokro, tu jest bagno, już ją zdejmuję, już Wam pokazuję, o co tu się dzieje. Zobaczcie, mokra rączka, bez pierścionka nadal, nadal mokra. Rękawicę mogę wyciskać. Druga rękawica, byłam przekonana, że jeżeli schowam ją pod mankiet, że będzie suchutka. Jest chyba tak samo mokra jak poprzedniczka, też bez pierścionka, ale ładny lakier. Zobaczcie, mogę też wyrzymać tą rękawicę, jest mniej wody, ale nadal, nadal przemoknięcie nastąpiło górą.
Jeżeli chodzi o samą kurtkę, no to jest gdzieś w miarę spoko, bo tutaj nie puściła w ogóle, tak? Na klacie, a tutaj najwięcej wody leciało, więc na klacie kompletnie nic nie puściło, natomiast puściła dupa. Siedzenie na kanapie, te jakby wgniatanie tej wody dodatkowo swoim ciężarem i tak dalej, ciśnienia, naprężenia, celulity i te inne, no sprawiają, że ta woda się chyba szybciej przez tą membranę przedostaje. No musicie mi akurat uwierzyć na słowo, nie będę pokazywała swojej dupy. Yy, nie wiem, no trochę, nie, coś tu może tej wody widać, że się nazbierało, że, że kapie, więc puściła dupa, a o butach to wiecie, to, to no szkoda gadać, bo tam jest bagno. No buty Gore-Tex krótkie nie mają moim zdaniem sensu. Yy, zobaczcie, co tu się dzieje. Ach! No cała, wszystko mokre. Wszystko płynie. Dobra. Dobrze, że jest gorąco. Teraz czuję się rzeźko, fajnie. Przyjemny chłodek. Czas na Krzyśka.
Hej, hej, hej! Tym razem ja jestem po teście Karchera, Kerchela lub jakkolwiek inaczej nazywacie urządzenie, które jest myjnią samochodową. Okazuje się, że Absolute Shell w Springboku, jak widzicie, nie puścił wody nawet kiedy wrzuciliśmy tam trzydzieści złotych i jak pewnie widzieliście, dużym strumieniem i z bardzo bliskiej odległości Małgorzata próbowała w tą wodę wtłoczyć do środka. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam, a mam dwa właściwie, to jest metoda zakładania rękawic. Zobaczcie, tutaj mam membranę schowaną pod mankiet rękawicy. Jak tylko opuszczałem ręce, to natychmiast woda wlewała się, która była na membranie, wlewała się do środka rękawicy i w tej rękawicy, powiedzmy, że rękawice są z gore, w tej rękawicy moja ręka jest wilgotna, właśnie mokra, no niech będzie. Ale nie, nie ma na nich tak, no nieważne. Tutaj z drugiej strony, ja mam bardzo długie ręce i dlatego ten rękaw tak pewnie uciekł, ale za to membrana jest na rękawicy i wszystko jest na mankiecie rękawicy. I tutaj wewnątrz tej rękawicy nie dostała, do, do środka tej rękawicy nie dostała się woda. Moja ręka jest ewentualnie spocona. Mogę strzelać z palców, nic się nie dzieje. Znaczy z mokrej ręki też, tylko trudniej, nie? Dobra. Kolejna rzecz, która była dla mnie pewnym ryzykiem, jest to, że membrana ma suwak, to rozepnę, żebyście widzieli. Suwak łączący kurtkę z, ze spodniami jest krótszy niż membrana, w sensie bliżej. Zaraz odepnę kurtkę, żebyście widzieli. Teraz membrana sięga dotąd i nie może, nie może niżej zejść. A jak odepnę, o, Oj. Hyc, hyc, hyc. To mogę tą membranę, kurtkę membranową opuścić dużo niżej i wtedy woda spływa po spodniach, po membranie, która jest w spodniach. A membrana w spodniach zaczyna się w tym miejscu, gdzie jest ten suwak. Więc zaczyna się gdzieś tu, a ten suwak jest tu. Więc było ryzyko i tak wydawało mi się, że jest takie ryzyko, że woda może wedrzeć się do środka, ponieważ membrany nie zachodzą na siebie jak lamelki, tylko jest pewna dylatacja między nimi. Ale się nic nie wlało! I w ogóle jestem mega zaskoczony, jak długo ta membrana wytrzymuje. I rzeczywiście ten czynnik wystudzenia wiatrem jest spory. I teraz jedziemy w buty. To, za co lubię wysokie buty i wysoką membranę, pozwala zachować suchość stóp, moi drodzy, bo membrana jest dotąd. A jak widzieliście, membrana w butach, a membrana w spodniach, jakbym bardzo chciał, może być dotąd. Nie ma szans, żeby ten system się rozszczelnił. Także moi drodzy, jeżeli chcecie koniecznie trzydzieści złotych wydać na Kärchera i być dalej relatywnie suchymi, właściwie suchymi, to Springbok i Absolute Shell zrobił robotę. Dziękuję.
Czas na ważny epilog tego filmu. Oczywiście to, co zrobiliśmy, nie ma nic wspólnego z takimi profesjonalnymi testami.
Ani z nauką.
<laughs> Tak, ponieważ tak, nigdy nie będziecie jechali w takich warunkach, gdzie ta deszcz będzie z takim natężeniem, pod takim kątem i z taką punktowością na was padał.
Jak to dysza z Kärchera robi ładnie.
Także tak, potraktujcie go z, z przymrużeniem oka jako bardziej taką naszą zabawę i eksperymenty, niż jakby coś, co, co możecie gdzieś cytować i do czegoś się tam odnosić i popierać, nie wiem, jakimiś swoimi argumentami.
Jest to bardzo interesujący <laughs> żart, który powinien wam dać do myślenia. Ważne jest to, żebyście...
Znaczy żart, nie żart. Chcieliśmy po prostu sprawdzić, która z tych memba, membran po, po, w takich warunkach wcześniej puści.
Tak, a że nam się do łazienki nie mieści motocykl, więc stwierdziliśmy, że wybierzemy sobie myjnię motocyklową, a nie własną łazienkę.
Tak, bo robiliśmy wcześniej różne inne próby, tak, wlewaliśmy jakby wodę na ten materiał z membraną, na membranę, pod spodem stał pojemnik i czekaliśmy, nagrywaliśmy to wszystko, kiedy pierwsze krople za-, zaczną przesiąkać. I dwa dni chyba to trwało i żaden, żadna z tych membran nie puściła ani jednej kropli.
Także statycznie postawienie wody na materiale spowoduje to, że materiał jest w stu procentach wodoodporny.
Nie ma tam żadnego ciśnienia, ruchu, jakby nic się nie dzieje, więc on jest po prostu w swoim żywiole, nie pu-, nie puszcza w ogóle wody.
Tak jest. Kiedy jedziemy motocyklem, świat wygląda trochę inaczej niż jak wylewamy szklankę wody na stojący materiał.
Tak, pod prysznicem no też się za wiele nie działo, jednak ten strumień wody y, nie był aż tak przekonujący dla tych, y, dla tych y, y,
Materiałów, membran, ale poszliśmy wa-bank i poszliśmy na myjnię i tam ciśnienie wody i nawet można by było wybrać sobie program Czysta woda, bo jakby ważne jest to, żebyście wiedzieli, że na Kärcherze też nie używamy środków myjących, robiąc ten eksperyment, ani żadnej e, ciężkiej specjalnie wody lub wody, która może no, nieść w sobie jeszcze jakąś chemię.
Jakąś chemię, nie? Mhm.
Więc poczekaliśmy, aż spłynie woda, użyliśmy wody czystej.
No też nie chcieliśmy być jakoś bardzo nie eko i tam spędzać godzin na tej myjni i wylewać ton wody, bo też nie o to chodziło, więc no pierwsze puszczenie było dla nas już tak, takim sygnałem, że dobra, koniec zabawy, mamy to, co chcieliśmy osiągnąć.
Chcieliśmy, tak.
To, co Was na pewno zaskoczyło, to jest to, że rękawica Five'a na gorę przesiąkła. No przesiąkła ona z tego powodu, że woda wleciała górą. I ja teraz sobie nie przypominam, ale mogłam po prostu w takim jakby ferworze nagrywania i, i walki nie nałożyć tej membrany po prostu z kurtki, tak z rękawa na wierzch rękawicy, po prostu nałożyłam sam mankiet z materiałem, który przesiąkł, bo takie są jego właściwości i może to robić. I ta woda wlała się górą do rękawicy, tak? Także e, możemy ten, ten eksperyment tak powtórzyć, jeżeli będziecie chcieli, chcieli to napiszcie.
Trzeba będzie to powtórzyć kiedyś.
Ale ta woda, która się dostała się do rękawic, yy, dostała się górą. No i tu jest tak, też taka uwaga, że nie wystarczy mieć drogie ciuchy, yy, trzeba też myśleć tak, jak ich używać. Mi się w tym przypadku nie udało. Ale to jest też taka trochę może jakaś lekcja dla Was, tak, że na przykład jeżeli jesteście wysocy, kupujecie rozmiary regularne, tak regular fit, i ta nogawka jest jednak trochę przykrótka, albo ten rękaw, no to może się to zdarzyć właśnie, że ta membrana nie będzie dosięgała rękawic al-, albo buta, który będzie średnio nis wysoki al-, albo nawet mniej.
<laughs> Co?
No i wtedy może ta woda się przedzierać, przedzierać górą. Także najdroższy zestaw na gorę może w takich wypadkach się nie sprawdzić.
I rada konsumencka, bo staramy się zawsze dawać jakieś rady na bazie naszych doświadczeń. Jeśli wasza membrana puszcza wodę, jesteście niezadowoleni z niej, to możecie kupić sobie przeciwdeszczówkę, ale kupując taką przeciwdeszczówkę też zwróćcie uwagę, żeby, tak jak Gosia wspomniała, jej funkcja to nie jest wyłącznie bycie wodoodpornym. Dobrze, żeby trochę oddychała, to jest pierwsze. B. Ważne, żeby sięgała do końca waszych kończyn w momencie, kiedy siedzicie na motocyklu, a nie kiedy stoicie, ponieważ kiedy wyciągacie rączki, ta membranka będzie miała, znaczy przeciwdeszczówka będzie miała zdecydowanie cięższe życie z wami, zwłaszcza że zakładacie ją na ubranie, które jest całkiem spore, bo nosi w sobie ochraniacze. To samo dotyczy nogawek, więc wybierając przeciwdeszczówkę, na bazie tego filmu możecie już zrozumieć, że warto, żeby była lekko za duża, lekko, żeby miała za długie rękawy i nogawki.
No i to, co się sprawdziło tak w testach Modeki Panamericany, to jak już jak robiliśmy recenzję, to też wspominaliśmy o tym, że na pupie jakby ten zestaw po dużym deszczu potrafi przeciekać.
Oba.
To tak, ty miałeś Panamericany, ja miałam Panamericany, tak oba, oba, przestaw, oba te zestawy.
Tak. Newralgiczny punkt Panamericany to tyłek.
No tak, no ten, to miejsce dużo pracuje, jest tam woda, która się zbierze na siedzeniu, my na tym siedzimy, ugniatamy to, jeździmy po tym i tak dalej, więc no to jest taki najbardziej chyba ryzykowny element odzieży motocyklowej i taki najbardziej chyba nielubiany, tak, no bo jak tam przemoknie, to zaraz pęcherz chory, jakieś tam inne historie.
<laughs> Może być różnie, no zwłaszcza, nie, no dobrze.
Z czego się śmiejesz? <laughs>
Ja myślę, że większym problemem nie jest jak jest plus trzydzieści, tylko jak jest tak koło zera i jeszcze pada deszcz, to wtedy w ogóle wszystko nam od razu się kurczy, maleje, znika, wchłania i nie chcemy w ogóle już dalej jechać. Nasz tembr głosu się zmienia i zaczyna wibrować.
No właśnie, więc jakby ten test potwierdził jakby słaby punkt tego, tego zestawu, tak? Który znajduje się w, w dosyć wstydliwym miejscu.
Ale myślę, że jest to punkt, który warto testować w każdym zestawie, ponieważ jest on najbardziej narażony na dodatkowe jakby mm, e, atrakcje związane z przebywaniem na motocyklu, bo zawsze będziemy się trochę wiercić, zawsze będziemy tą membranę przygniatać. Więc jeżeli już jesteście na etapie sprawdzania własnej membrany, to zwróćcie uwagę na krok.
No właśnie, no i tutaj, żeby jeszcze zakończyć jakimś pozytywnym akcentem, to mogę powiedzieć tylko, że pierścionek się pojawił w końcu, tak? Także taki mały upgrade.
Tada! No dobra, to pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa!
Pa!